Już? Nagrywasz? Raz, dwa, trzy.
Szanowni Państwo, chciałbym życzyć serdecznie wesołych świąt, zdrowych, pogodnych, w pełni spokoju, w pełni w gronie rodzinnym, żeby wszystko Państwu się ziściło. Serdecznie życzę tutaj jako trener CKS Czeladź we własnym imieniu, w imieniu mojej rodziny, jak i zawodników serdecznie wesołych świąt.
Co? Już? Lecisz! Już?
Wszystkim kibicom CKS-u Czeladź życzę dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i szczęśliwego nowego roku.
Chciałbym życzyć wszystkim sympatykom, działaczom oraz wszystkim darczyńcom szczęśliwego nowego roku i udanych świąt. Dziękuję.
4, 5, 6.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Хочу побажати веселих свят всім своїм друзям, всім людям на землі, щоб всі були живі, здорові в цьому новому році. Всіх веселих свят і всього найкращого.
Wszystkim z okazji świąt dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Podziękować całemu zarządowi, kibicom i kolegom z drużyny za to, co osiągnęliśmy w tym sezonie i oby w przyszłym roku było jeszcze lepiej. Dzięki wielkie.
Pogodnych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzy jeden z zawodników CKS-u Czeladź.
Chciałem złożyć wszystkim kibicom CKS Czeladź serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Wesołych świąt wszystkim kibicom CKS-u oraz wszystkim tutaj zgromadzonym. Życzę ja, Marcin Grzegorz.
Życzę wszystkim zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku.
Tak? Co? Ale czekaj, poczekaj.
Życzę wszystkim kibicom i piłkarzom i całym zarządowi CKS-u Czeladź wesołych, zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku życzę całej drużynie CKS-u dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności oraz zarządowi i wspaniałym kibicom, którzy przychodzą na mecz i dopingują drużynę z całego serca.
Jako skarbnik powiem krótko i oszczędnie. Wesołych świąt.
Chciałem również podziękować w imieniu całej drużyny za wspaniały doping i oby w przyszłym sezonie dalej nas taką liczbą dopingowali. Dziękuję.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku zdrowia, szczęścia i słodyczy wasz sekretarz życzy.
Chciałem złożyć wszystkim kibicom oraz... No dobra, jeszcze raz.
Więc z okazji świąt chciałem życzyć wszystkim zdrowych, wesołych, spokojnych świąt dla całego klubu, dla zarządu i dla kibiców. Dziękuję bardzo.
Chciałbym wszystkim życzyć zdrowych, wesołych, pogodnych świąt.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz. Dobra.
Chciałem złożyć wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Chciałem życzyć wszystkim kibicom, a także sympatykom Czeladzkiego Klubu Sportowego wesołych, a także spokojnych świąt.
Rodzinom, zawodnikom, zarządowi życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Zdrowych, wesołych i spokojnych świąt oraz wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku. Dziękuję i pozdrawiam. Cześć!
Wszystkim kibicom oraz całemu zarządowi CKS-u Czeladź chciałbym życzyć wesołych, rodzinnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku.
A w nowym roku sukcesu sportowego, z którego wszyscy, miejmy nadzieję, będziemy się mogli wspólnie cieszyć.
Dla wszystkich kibiców i całego zarządu CKS-u Czeladź wszystkim życzę zdrowych, pogodnych, wesołych świąt.
Życzę wszystkim rodzinom spokrewnionym z CKS-em utożsamiającym się wszystkiego najlepszego na święta i na najbliższy rok.
Roku, a w nowym roku, jako jestem skarbnikiem, życzę wszystkim jak najwyższy składek do klubu.
Wesołych świąt, wszystkiego dobrego w nowym roku dla wszystkich kibiców CKS Czeladź.
Już?
I wesołych świąt dla kibiców i fanatyków CKS-u Czeladź życzy cały zarząd.
Wesołych świąt!
Aleluja. I gitara.
Nagrywa, jak drugi raz naciśniesz, to się skończy.